To nagranie przedstawia sytuację w stylu oko za oko, ząb za ząb. Kierowca dostawczaka zajeżdża prawdopodobnie ciężarówce drogę. Jednakże kierowca ciężarówki postanawia staranować dostawczaka i wrzuca go do rowu. No cóż, taka trochę instant karma, można by rzec. Mistrzowie kierownicy wjechali do rowu, a teraz próbują wyciągnąć samochód. I co prawda kończy się to sukcesem, lecz chwilę później wyszarpali cały zderzak z tego pojazdu. No cóż, szczęście w nieszczęściu. Na przejściu dla pieszych niezdecydowany rowerzysta wchodzi, a raczej wjeżdża jednak na pasy, powodując nagłe hamowanie u kierowców. W tej sytuacji winny jest rowerzysta, bo powinien iść przy rowerze, a nie przejeżdżać przez pasy. Ludzie przechodzą sobie normalnie na pasach, a chamski kierowca BMW przejeżdża przez pasy. Jak widzicie, ryzyko kolizji z pieszym było tutaj całkiem prawdopodobne. Srebrne Polo wlecze się po lewym pasie, tamując płynność ruchu drogowego. Nagrywający musi wyprzedzić go niestety z prawej strony. Kierowca w nocy postanowił podjąć dosyć ryzykowny manewr wyprzedzania na podwójnej ciągłej i w dodatku na pasach. Ocena sytuacji w takim przypadku mogła być praktycznie niemożliwa i można powiedzieć, że miał dużo szczęścia, że nic nie jechało z przeciwnej strony. Kierowca vana, zjeżdżając na prawy pas, zajechał drogę autobusowi i ten musiał lekko przyhamować. Jednego kierowcę pokusiłoby wyprzedzić i jak możecie zobaczyć, chwilę później z przeciwnej strony jechała ciężarówka. Z pewnością doszło tam dalej do wymuszenia hamowania na ciężarówce. Jednakże chwilę później laweta przewożąca dwa samochody na podwójnej ciągłej podejmuje się wyprzedzania. Zapala się zielone światło i samochody ruszają, jednakże czarna Toyota przed nami nagle postanawia zmienić pas, na którym się znajduje, mimo że już nie może tego zrobić. Sygnalizuje zjazd na prawy pas i wymusza pierwszeństwo na innych samochodach, w tym także na nagrywającym. Nie rozumiem, dlaczego kierowcy tak się zachowują. Jeśli nie znają drogi, to wystarczy włączyć nawigację i nie będzie problemu z dojazdem z punktu A do punktu B. Podczas jazdy drogą szybkiego ruchu jeden z kierowców Volkswagena wjeżdża przed autora nagrywającego i to zachowanie jest poprawne. Jednakże drugi brat Volkswagena już zaczyna szeryfować, bo zajeżdża drogę nagrywającemu. W dodatku ten pierwszy Volkswagen musi zjeżdżać maksymalnie do lewej strony. Jak później widzimy, to chamskie zachowanie podyktowane jest robotami drogowymi na lewym pasie. Jednakże to nie tłumaczy jego zachowania, które oczywiście było wysoce niepoprawne i powinno zostać ukarane mandatem.
Mały samochód wyprzedza nagrywającego na zakręcie i w dodatku na podwójnej ciągłej. Chwilę później jest teren zabudowany i wątpię, aby jechał on z prędkością 50 km na godzinę. Motocykl, omijając ciężarówkę, traci kontrolę nad pojazdem i spada z niego. Jednakże, jak się domyślacie, nie mogę wam pokazać tej sytuacji, mimo że bardzo bym chciał. Jak jednak widzimy później, wstaje i wygląda, że nic mu nie jest. Nagrywający oczywiście jako porządny obywatel się zatrzymuje i pyta, czy wszystko z nim dobrze. Zapewne tylko z jego motocyklem nie do końca wszystko jest w porządku. Ten osobnik wymyślił nową zasadę ruchu drogowego dotyczącą zawracania. Przyznam, że nie uczyli mnie nigdy takiej na kursie prawa jazdy. A tak na poważnie to nie mógł on wykonać takiego manewru, bo to już jest jazda pod prąd, a na dodatek wymuszenie pierwszeństwa na autorze. Czarna Honda dosyć dziwnie się zachowuje, bo przyspiesza i przyhamowuje praktycznie co chwilę, przez co jazda nie jest płynna i podchodzi już trochę pod tamowanie ruchu. Nie rozumiem, skąd wzięło się takie zachowanie. Kierowca białego BMW daje na rondzie kierunkowskaz w lewo. No ale mimo wszystko pojechał on poprawnie. Zapewne odruchowo mógł pomylić się i źle dał kierunkowskaz. Autor wjeżdża na drogę jednokierunkową, aż tu nagle pojawia mu się Skoda, która jedzie pod prąd. Na jego nieszczęście trafił na okropnego uparciucha, który chce dalej jechać pod prąd, zamiast wycofać się. Niestety stoi jak kołek wryty w ziemię przez większość czasu, aż nagle dopina swego i omija nagrywającego jadąc pod prąd już do końca drogi. Przypominam, że mandat za jazdę pod prąd na drodze jednokierunkowej może wynosić od 200 do 500 zł, a kierowca otrzyma 5 punktów karnych. Ten kierowca ścina wszystkie pasy jednocześnie, czego oczywiście nie mógł zrobić, bo zmiana pasów powinna być płynna, a nie tak nagła. Podczas normalnej jazdy kierowca białego samochodu poczuwa się i zaczyna szeryfować przed autorem nagrania, powodując u niego hamowanie pojazdu. Ten kierowca, jadąc prosto, zapomniał chyba, co to za czerwone światło pali się nad jego głową. I jakby nic się nie stało, jedzie sobie dalej. Czy według was grzywna w wysokości 500 zł, a także 15 punktów karnych, może nauczyć tego kierowcę pokory? Na nakazie jazdy prosto kierowca przed nami postanawia jednak sobie skręcić w lewo. Nie wiem jakim cudem 2 sekundy przed nie zauważył on znaku, chyba że zauważył i jest to celowy ruch na skróty. Wielu kierowców w takim przypadku woli dopuścić się chamstwa drogowego, niż przejechać odrobinę dalej, aby znaleźć inne dojście do wyznaczonego celu.
Kierowca białego samochodu przejeżdża na żółtym, a nawet już czerwonym świetle, w rytm zasady piratów drogowych, no bo przecież zdążę. Kierowca żółtego Lamborghini Urus jedzie przez chodnik dla pieszych w pobliżu mostu. Zapewne delikwent obrał sobie taką drogę na skróty, ale to, że jest bogaty, nie oznacza, że może dopuszczać się takich zachowań na polskich drogach. Może mandat na nim nie zrobi wrażenie, ale punkty karne już tak.
Ty jesteś!
Ta sytuacja jest wyjątkowo mocna. Na pierwszy rzut oka wydaje wam się, że to jest zwykłe wymuszenie, jednakże tu was zaskoczę. Skąd taka nerwowa reakcja kierowcy? Przewoził on 24 tony przypięte na paletach, przypięte pasami na naczepie. Gdyby jeden taki ładunek się odpiął, to z kabiny kierowcy nic by nie zostało. Mam problem ze zrozumieniem, co się dzieje na tym nagraniu, zatem razem to przeanalizujmy i być może wy będziecie mogli wykazać się w komentarzach. Dobrze, także zacznijmy od tego, że otwierają się rogatki i wszystkie samochody przejeżdżają normalnie. Jednakże chwilę dalej są kolejne rogatki, które są zamknięte. Domyślam się, że chodzi tutaj kierowcy o to, że miał wyjątkowego pecha, że pociąg jechał pierw z jednych torów, a później z tych oddalonych trochę dalej. Ewentualnie istnieje też możliwość, że tak naprawdę z jednego torowiska nic nie jechało, a rogatki jakimś cudem się otwierały bądź zamykały. Ciężko ocenić, o co tutaj chodzi. Ewentualnie istnieje kolejna możliwość, że doszło tutaj do czegoś, co mogłem przeoczyć. Ten film wcale nie musi się kończyć, bo przygotowałem dla Ciebie już kolejny. Także kliknij tutaj. Dziękuję wszystkim patronom wspierającym mój kanał. Jesteście niesamowici i to dzięki Wam mogę rozwijać się jeszcze bardziej. Dlatego zachęcam Ciebie, drogi widzu, do sprawdzenia mojego profilu na Patronite.